Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
To jest spotkanie z ostrością. Elo, elo, to jest kolejne spotkanie z ostrością. Ja jestem Mike Van T.
Jestem Sunny Pete. Słuchajcie, szybciutko, bez zbędnych introdukcji. Samyang. No cóż, firma wam dobrze znana.
Firma dobrze znana.
I dzisiaj poruszamy temat kolejnego produktu, który no ma logo Samyang, ale nie jest też żadnym z ich ramenów.
Tak, ani też przekąsek, czy też sosów.
Ale właśnie ani też przekąsek, to chciałem. Tak jest, właśnie to chciałem też Majku dodać. Ani też sosów, racja, bardzo słusznie. I jest to coś wyjątkowego, myślę, bo jest to majonez. Już wam pokazuję, jak to się prezentuje. Samyang Buldak Hot Mayonnaise. Majonaze, nie wiem jak to czytać konkretnie. W każdym razie widzicie, hot jest, ależ tu zieje ogniem. Czyli może być mocno, może być mocno, moi drodzy. Słuchajcie, tutaj jest to po prostu majonez, który ma w swoim składzie sos Buldak, który jest odpowiedzialny za ten wyjątkowy samyangowy klimat, który dobrze znamy z ramenów. Więc jesteśmy bardzo ciekawi tutaj z Majkiem, jak wypadnie ta fuzja. Zostało to oczywiście zakupione przez Majka w jednej z tych dobrze wam znanych paczek, myślę już dobrze wam znanych, no oczywiście na skrami.pl za 22,99.
Oczywiście poza skrami też jest w Polsce w innych miejscach do kupienia. Ogólnie jest dosyć łatwo go dostać w internecie.
Jestem ciekaw, jak to wypadnie, tak tylko zanim już zaczniemy, bo jedyny majonez, który chyba tak próbowaliśmy, który łączył się z jakąś znaną marką ostrościową, powiedzmy, w sumie najbardziej znaną marką ostrościową, zaryzykuję stwierdzenie, to majonez Tabasco.
Mhm. Tak, mam Tabasco, no. Z Hellmann'sem bodajże to było.
I z Hellmann'sem, dokładnie.
No.
I tam było czuć to Tabasco faktycznie w smaku, no nie?
Było. Mhm.
No ale że no Tabasco smakowo, no już na obecne czasy oczywiście już od dawna nas nie zachwyca. Jesteśmy tutaj ciekawi, jak wypadnie tutaj mariaż właśnie wspomniany z tym buldakiem. No bo buldak już nas zachwyca, prawda?
Tak, w ogóle zachwyca, a jeszcze jesteśmy w tym temacie ostrych majonezów, to pamiętacie pewien odcinek właśnie, jak papież nam przysłał różne majonezy takie zagraniczne, no to powiem szczerze, no nieciekawie zasmakowały te majonezy ostre.
Tak. Z tego co pamiętam, ja ledwo pamiętam, ale było tak właśnie średnio.
No. Więc tutaj też, no tak trochę tak podchodzę z tym pewną nutą taką niepewności, nie, do tego.
Ruszamy w takim razie, pokażemy wam już na czym będziemy testować. Proszę bardzo, schab pieczony na skibeczce z masłem oczywiście. Tutaj mamy łyżkę do przydozowania, bo oczywiście musi dobrze równowartość być dana. Oczywiście Michael też ma swoje, proszę bardzo. Oczywiście już tutaj słyszę głosy tych, którzy nasze kulinarne, że tak powiem, wybory będą kręcić nosem. No cóż, my to kręcimy, my tak lubimy, a też w jednym z opisów, który trafiliśmy w internecie, pierwszą rzeczą, do której był majonez polecany, były kanapki.
Kanapki, tak, oczywiście.
Jeszcze tylko wpierw by tradycji stało się zadość, ja tutaj pozwolę sobie otworzyć i się zawąchnąć. Oczywiście ty, Majku, potem też.
Mhm.
Słabo go czuję. <clears throat> Z każdym kolejnym zawąchnięciem coraz słabiej. Ty, Majku, może ty będziesz w stanie jakoś lepiej to opisać.
Na siłę trzeba się doszukiwać po prostu.
Tak jest, bardzo, bardzo. A nie chcę się niczego na siłę tym razem doszukiwać.
Dobra.
Nie, nic nie czuję konkretnego. Nie jestem w stanie raczej nic powiedzieć. Raczej zapach jest bardzo słaby.
O.
Ja nie jestem w stanie do niczego go przyrównać, jeśli jest coś w ogóle takiego.
To lekko mnie pocieszyłeś w takim razie, bo myślałem, że to może coś ze mną tym razem, nie tak?
No. Jest taki bez wyrazu. Kremowy taki, nie?
Właśnie, bardzo kremowy. Zabrakło mi tego słowa, Majku.
Mhm.
W tym świetle wygląda, ma ciekawą konsystencję, nawet jakby to był taki już stały jakiś, stała, stwardniała masa taka wyschnięta.
Dobra. No. No, no. Trochę jak też na przykład krem orzechowy albo czekoladowy.
Tak. Jakby był bardziej stały zdecydowanie niż jest.
No. No bo jest, nie, bo jest stały.
Mhm.
<laughs> No.
No to co, Majku? Smacznego, dobrego apetytu.
Smacznego, tak.
Jest. Jest buldak. To jest dobre. Szczypię w usta.
Mm.
Generalnie zajebiste. O mój Boże, to jest zajebiste.
Mm. Czuć ten klimat, tak, buldaka, ale jeszcze tak jest ta maśloność taka na potęgę, przez to, że to majonez jest.
Mhm. Ale dobre to jest! O ja pierniczę, Majku.
Co, kupić sobie własny egzemplarz, myślisz? <laughs> No.
Na pewno. Orzesz ty w mordę jeża.
Jest pikantny.
Najbardziej czuję, że szczypią mnie usta.
Hmm.
Jakaś ostrość też się rozlewa na języku.
Nie, to mnie nic, jeszcze delikatny jest.
Na gardle. Wychodzi na usta.
Mm.
Ale to jest dobre! No czuć ten smak buldaka w tym.
Mhm.
Nawet lepiej nie czuć jakichś akcentów goryczy, które też czasami było czuć w ramenach i to jest dla mnie na plus.
Mm.
Jest taka wydobyta jakby część, taka bardziej słodka strona tego buldaka jest tutaj wyeksponowana.
Słodycz jeszcze jest na dużo. Mm. No, dokładnie. Mhm.
No Boże, słodki, to jest arcydzieło.
Dobra, no to jeszcze po łyżce, żebyśmy ocenili, jak to same smakuje.
Dawaj. Jestem zachwycony.
Jesteś tak zachwycony jak ostatnio na teście tych Royal Crackersów.
Mhm. Tu nawet chyba bardziej.
<laughs> Jakbyś się chyba Hula X, oj, to jest za dużo dałeś chyba.
Stary.
Ja tyle nie dałem.
No ja chcę tyle po prostu, no.
No ale to nie będzie uczciwe.
Możesz sobie dołożyć. No po prostu nie mogę, wybacz.
No nie.
No musiałem, no.
No to nie... To, dobra, no okej. No, trochę nieuczciwe też będzie, no ale dobra.
Dobra. Świetne, ale nie, to musi być czymś. Musi być czymś.
No czuć ten już zdecydowanie bardziej ten zupy, ten smak już czuć. Buldaka, no.
Aha, ale poszedł. Ma posmak tej, to faktycznie poczułem taki posmak jakby tych przypraw instantowych, ale nie tylko kojarzący mi się nawet stricte z samyangowymi rzeczami.
Mhm. Tak. Mhm. Mi tylko z samyangiem.
Coś, co znałem z innych instantów, też ogólnie tych azjatyckich, też coś w tym jest.
Nie, to mi stricte już tylko z samyangiem, no, buldakiem.
No powiem wam, słuchajcie,
Czuć też taki, bym powiedział, tło takie papryk już potem, jak już się to przejedzie nawet, przeszło przez język.
na podniebieniu, bardziej przy gardle, daje. Język też dostał, ale jest to dobra ostrość.
No, jak miałeś inną dawkę, nie?
Sorry, przepraszam, wybaczcie, że miałem inną dawkę, po prostu oszalałem po prostu tutaj trochę, no.
<laughs> Poniosło typa.
Poniosło mnie bardzo, nie, ja nie mogłem się powstrzymać.
<laughs>
Słuchajcie, no to jest po prostu Ja nie wiem, czy już przechodzimy do podsumowania, czy nie.
Tak, tak, no.
Słuchajcie, to jest... Jak ja bym mógł, to bym nawet teraz nogami pokazał te żokejki. No to jest po prostu wybitne. Słuchajcie, ja jestem zachwycony. Nawet jakby kosztowało to 30 zł, też bym brał. To jest warte takich pieniędzy.
Mm.
Jezus Maria, jakie to jest dobre. Naprawdę.
<laughs> No jest dla ludzi, którzy lubią smak Samyanga, tych instantów, to jest jak najbardziej produkt, który muszą spróbować.
Jestem zachwycony, strasznie. Mm. No to jest wybitne, Michael.
Tak, a jak powiedziałem, że na początku jest ogólnodostępny w internecie, więc nie ma problemu, że się gdziekolwiek go dostali.
Mm. Ja też się zaopatrzę. Ale się cieszę, naprawdę tak się cieszę. Tak się cieszę, jakbyśmy znaleźli jakiś taki wybitny sos smakowy. No wiadomo, to nie jest sos, ale...
No nie, nie.
No nie, słuchajcie, to jest naprawdę ekstra. No wiedziałem, że Samyang może naprawdę fajną rzecz zrobić, tylko że to nie jest fajna rzecz, to jest rzecz zajebista.
Tak. No powiem tak, jak chodzi o ostry majonez, tak, to jest zajebisty. No nie jedliśmy tak dobrego ostrego majonezu.
To jest świetne. To jest...
No.
Uff.
Mm.
No nie wiem.
Mocą najbardziej zbliżony jest do tego czarnego sosu Samyanga, nie?
Tak. Ja bym mógł tutaj peany jeszcze prawić, oprawić, ale podsumowanie już miało miejsce, więc myślę, że możemy się pożegnać.
No. No. Tak, dokładnie.
Słuchajcie, ja jestem Sunny Pete i to dla mnie było jeden z najlepszych filmów, jaki w życiu zrobiliśmy.
Ja jestem Ivan T.
I tak jest. Nam się podoba, może wam się niektórym nie podoba, ale tutaj o to chodzi właśnie. O to chodzi, nie tylko żeby umierać, ginąć.
No.
My teraz jesteśmy już na takiej lekkiej ostrościowe dziadki, można powiedzieć, myślę już.
<laughs> Dokładnie.
I chcemy takie fajne rzeczy sobie jeść.
Dom starców ostrościowy.
Dom starców ostrościowych, dokładnie tak. Dokładnie tak. Oczywiście to wszystko z takim przymrużeniem oka, ale też jest w tym dużo prawdy, dużo prawdy.
No. Na pewno tak.
Czyli no, wam wszystkim życzę dobrego apetytu po zapoznaniu się z tym. My się pożegnaliśmy. Widzimy się na kolejnych filmach.
Mm.
W takim razie, no co? See ya!
No cześć, hej.